Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Małgorzata Kozicka i zapraszam na podcast w ramach kampanii społecznej Odłącz się, połącz się. Moim dzisiejszym gościem jest Paulina Komisarska. Paulina jest nauczycielem przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Ukończyła studia podyplomowe z pedagogiki Marii Montessori. Paulina prywatnie jest mamą trójki dzieci i wraz ze swoją siostrą stworzyła firmę Slow Grow, produkującą zabawki i pomoce edukacyjne. Tak, Paulina? Wszystko się zgadza?
Tak, wszystko się zgadza.
<laughs> Witam Cię serdecznie, cześć.
<laughs> Cześć Gosiu. Cześć Gosiu, witam Państwa.
Paulina, jest okres przedświąteczny. Reklamy w telewizji już o tym nam wyraźnie mówią. Jako dorośli stoimy, stoimy przed dylematem i przed wyborem. Dokonujemy decyzji, jakie prezenty świąteczne kupić naszym dzieciom. Część z nich napisała pewnie listy, część może czeka na niespodziankę. Powiedz nam, na co zwrócić uwagę przy wyborze prezentu.
Wybieranie prezentów wcale nie jest takie proste.
Mhm.
Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy wydaje nam się, że dzieci mają wszystko i niczego nie potrzebują. I warto ten czas przedświąteczny właśnie wykorzystać nie tylko na to, żeby pobuszować po sklepach internetowych i stacjonarnych, żeby zobaczyć, jakie są nowości, czy też ym, rzeczy, do których dorosły nasze dzieci, ale warto go wykorzystać przede wszystkim na obserwację dziecka. Poświęćmy mu czas, poobserwujmy, czym się bawi, jak się bawi, jakie ma zainteresowania, popytajmy go, co mu sprawia przyjemność. Taka obserwacja będzie po prostu, da nam bardzo dużo wskazówek do tego, jaki prezent kupić.
Okej, a ty jako mama, ciocia, e, jakiego dokonujesz wyboru?
Ja mam taki swój schemat, którym się kieruję co roku. Obejmuje trzy punkty. <laughs> Pierwszy punkt to jest analiza listu do Świętego Mikołaja, i anal- czyli analiza tak naprawdę życzeń i marzeń dziecka.
Okej.
Tu może się kryć wiele niepotrzebnych zabawek, <laughs> ale też mogą być fajne podpowiedzi dla nas dorosłych.
Mhm.
Drugi punkt, drugie pytanie, jakie sobie zadaję, to patrzę, jakie dziecko ma talenty i czym się aktualnie interesuje. Dzieci mają często takie momenty, że przez krótki czas bardzo intensywnie się czymś interesują. Jest to czas, kiedy poznają nowe rzeczy z danej dziedziny w bardzo łatwy i szybki sposób, przyswajają sobie nową wiedzę i nowe umiejętności z tej dziedziny i warto, żeby w tym czasie dostarczyć dzieciom właśnie rzeczy z tej, z tej dziedziny. To opisała Maria Montessori i nazwała to fazy wrażliwe.
Czyli na przykład co?
I war-
Co to jest taka faza wrażliwa? Czym się moje dziecko może interesować?
może się interesować na przykład literkami. Może się interesować tym, żeby zacząć je czytać, rozpoznawać, pisać, pisać proste wyrazy.
Mhm.
I wtedy warto podsuwać dzieciom takie właśnie aktywności związane z pisaniem, czytaniem, poznawaniem literek.
Okej, bo one się wtedy też szybciej nauczą tego czytania w tym danym momencie.
Tak, to jest dla nich, dokładnie, to jest dla nich po prostu one to chłoną jak gąbka i nie muszą wkładać w to żadnego wysiłku.
Okej, to ważne.
Podążajmy za tym, to jest fajna, fajna podpowiedź.
Mhm. Czyli list do świętego Mikołaja, talenty i zdolności. Powiedziałaś, że są trzy punkty, czyli co jeszcze?
Tak, trzeci punkt to jest właśnie jakby odwrócenie tego i nie pójście za y, zainteresowaniami dziecka, tylko y, odkrycie jego y, potrzeb i trudności, jakie w danej chwili ma. Y, Mówię o tym dlatego, y, że w dzisiejszym świecie bardzo wiele dzieci ma problemy, czy to z integracją sensoryczną, czy to z opóźnionym rozwojem mowy, czy to y, potrzebują na przykład terapii ręki, czy poprawić w ogóle kondycję całego ciała. I jak, jeśli sami nie wiemy, co, jakie, jakie dziecko ma trudności, czy są to takie trudności, które potrzebu- gdzie dziecko potrzebuje terapii, czy są to po prostu zwykłe trudności, które wynikają z tego, że dziecko po prostu się nowych rzeczy uczy. Um,
No właśnie, bo też myślę sobie o tym, że to nie muszą być jakieś takie regularne terapie, tylko są prezenty, które mogą taki wspierać naturalny rozwój, prawda?
tak. Dokładnie, dokładnie. Przecież dzieci muszą się wszystkiego nauczyć.
Wesprzeć.
Przecież y, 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 zaczynamy od zera, <laughs> prawda?
No tak.
<laughs> I dziecko musi mieć czas na to, żeby się nauczyło i to jest normalne, że się uczy i że potrzebuje tego czasu i ćwiczeń i też naszego wsparcia często.
Okej, no to jakimś przykładem. Ja lubię też, też przykłady podawać słuchaczom, bo myślę, że to też daje taką jasność i zrozumienie rodzicom. Pomyślmy sobie o trudnościach logopedycznych. Moja córka na przykład chodzi na logopedię, mamy zalecenia pracy, mamy ćwiczenia. Jaki prezent mogłabym jej podarować, żeby wesprzeć ją?
Mhm. E, tak, mogę tutaj też wtrącić, że i mój synek chodzi na logopedię, ale w jego grupie pięciolatków jest taka sytuacja, że wszystkie dzieci oprócz, uwaga, jednej osoby nie chodzą na logopedię.
No właśnie, jest to bardzo powszechna teraz potrzeba, prawda?
Tak, jest, tak, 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 jest to taka no, wręcz przerażająca statystyka.
Wiele dzieci.
Dlatego no, możemy podpytać <laughs> właśnie, czy, czy potrzeba dzieciom właśnie pomocy, które wspierają rozwój mowy. No i tutaj, prawdę mówiąc, mogę polecić zabawki Slow Grow, które wspierają rozwój mowy. Wydawać by się mogło, że są to po prostu zwykłe zabawki, gdzie dzieci się angażują w zabawę i, i coś sobie przekładają, układają, ale przy okazji, przy tych czynnościach one ćwiczą swoją rączkę, poprawiają swoje zdolności manualne. A jest to o tyle ważne, że ośrodek mowy w mózgu leży obok ośrodka odpowiedzialny, odpowiedzialny za, roz-, za małą motorykę, dokładnie.
Małą motorykę, tak? Okej.
I poruszając rękę, poruszamy tak naprawdę obszar mózgu, e, który odpowiada za mowę i ta mowa nam się poprawia.
O, to bardzo ciekawy i inspirujący już pomysł na prezent. Dla mnie jako mamy.
Bardzo polecam.
Mhm.
Polecam też te produkty też dlatego, że dzięki nim dzieci, dzieci um, ćwiczą swoją cierpliwość, y, starają się być lepsze same dla siebie, co daje im po prostu satysfakcję i przyjemność z działania. Też te produkty są dobre, bo wydłużają czas koncentracji, a też umówmy się, dzieci w dzisiejszych czasach mają z tym duży problem, tak?
Mhm.
Ciężko jest im się skupić na zadaniu, kiedy muszą same coś zrobić, a nie tylko są takim, no, że tak powiem, biernym widzem, tak? Gdzie wszystkie atrakcje są dostarczane przez ekran.
Okej, no właśnie. To jest to, o czym mówimy też w naszej kampanii.
Tak.
E, to powiedz mi jeszcze, mamy wiedzę na temat dziecka, zebrałam te trzy punkty, które, które nam też podałaś. E, na co jeszcze warto zwrócić uwagę przy wyborze prezentu?
Ym, ja przede wszystkim mówię, żeby zwracać uwagę na y, y, bezpieczeństwo zabawki.
A jak mogę to sprawdzić?
Patrzymy, czy zabawki mają certyfikat.
Mhm.
Certyfikat to znaczy, czy zabawka jest przebadana, czy ona jest bezpieczna, czy dziecko się nią nie skrzywdzi. No bo bezpieczeństwo dzieci jest przecież najważniejsze i tutaj też chodzi o wykończenie, czy, czy lakiery, farby, no czy te rzeczy z plastiku, czy jest to plastik lepszej jakości, tak, czy to po prostu nadaje się do kontaktu z dzieckiem.
Mhm. Okej, bezpieczeństwo, certyfikaty. Czy coś jeszcze?
Jakość, oczywiście jakość, bo czasami też są rzeczy, które y, wydają się, że, że są Drogie to znaczy, że są świetnej jakości, a nie zawsze to tak idzie w parze, ale sprawdźmy to, bo jeżeli dziecko zamiast skupić się na zabawie, musi naprawiać zabawkę albo uważać, żeby się nią nie skrzywdziło, no to, to trochę mija się to z celem, prawda? <laughs>
Mhm. Jakość trochę pewnie wiąże się z ceną.
Tak, tak. Często lepszej jakości zabawka kosztuje więcej.
Mhm.
Ale i oczywiście cena jest tutaj bardzo ważna, bo no, wszyscy na, patrzymy na cenę, ale polecam tutaj składki rodzinne. U nas w rodzinie bardzo się to sprawdza i y, mniej często znaczy więcej.
Mm, To jest też to jest coś, o, o co chciałam Ciebie zapytać, bo ja w swojej rodzinie staram się inspirować do takich składek, bo naturalnie babcie, dziadkowie, ciocie, wszyscy chcą uczestniczyć i obdarować dzieci i często tych prezentów robi się dużo.
Tak.
I właśnie zachęcam do takich składek, ale słyszę, że, że trochę odbieram przyjemność, że tak naprawdę czasami robienie tego prezentu dla dziecka to jest przyjemność dla nas dorosłych.
Zgodzę się z tym. <laughs> Często to jest właśnie nasza przyjemność, bo my sobie rekompensujemy nasze dzieciństwo w ten sposób, kiedy nie zawsze było nas stać albo nie zawsze było co kupić. I, i myślimy, że dzieci dzisiaj jak dostaną te prezenty dużo, to będą szczęśliwe.
Dużo.
A prawda jest taka, że u mnie nawet rok temu stały prezenty dwa tygodnie nieodpakowane, bo dzieci to nie interesowało, co jest w środku.
Mhm. Okej.
Mają tego tak dużo, że nie potrzebują więcej.
Mhm.
Natomiast jeżeli dostaną jakąś zabawkę, która jedną, dwie, trzy, które, które, mm, której mogą się poświęcić, z którą mogą się zapoznać i naprawdę ją wykorzystać, to będą miały z tego znacznie więcej korzyści niż kiedy zostaną zasypane ym, tak, dużą ilością prezentów i, i potwierają i, i rzucą je w kąt.
Mhm. I niskiej jakości często, tak?
No tak, tak, no to po co, po co kupować coś, co się za chwilę y, popsuje i, i nie będzie się nadawało do niczego.
Mhm. A z czym jeszcze wiąże się taka duża ilość prezentów? Pamiętajmy, że w ogóle okres przedświąteczny to też jest dużo emocji w ogóle w domu, dużo się dzieje, więc jeszcze jak jest dużo tych kolorowych prezentów, to do czego to może prowadzić?
Tak, tak. No to jest, to jest prosta droga do przebodźcowania.
Mhm.
A przebodźcowanie to jest obciążenie układu nerwowego i to prowadzi tylko do negatywnych uczuć, <laughs> do nieprzyjemnych uczuć dla dziecka, dla trudnych, z którymi sobie nie daje rady.
Mhm.
Jest to frustracja, smutek, płacz, ym, złość.
Okej, czyli troszkę jak chcemy spędzić spokojniej ten, ten wieczór, to może jeden duży, wartościowy prezent niż kilka małych.
Polecam. Polecam.
Okej, chciałabym jeszcze zapytać, bo, bo o to Ciebie nie, nie, nie pytałam, o takie prezenty e, nie wiem, niematerialne bony, e, bilety do teatru, bo to też jakieś moje inspiracje dla, dla dzieci.
Mhm.
Co o tym sądzisz?
To jest bardzo fajny pomysł, zwłaszcza kiedy podążamy za zainteresowaniami dziećmi, czyli na przykład dziecko interesuje się sportem, to warto kupić e, bilet. Y, Z jednej strony może to być y, karnet na basen, ale to też może być bilet właśnie na jakieś zawody sportowe, e, czyli coś, co dziecko może przeżyć, coś przyjemnego, czyli czas spędzony i no, czas, kiedy też się buduje relacja.
Okej.
Tylko że e, tu jest e, mm, e, taki haczyk, że ten prezent będzie skonsumowany za jakiś czas. Jest to odro- odroczone w czasie, to nie jest tak, że bierzemy zabawkę i bawimy się tu i teraz, tylko mm, będziemy się z tego, tak, trzeba na to poczekać i dlatego polecam takie prezenty dawać dzieciom, które są na to przygotowane i są bardziej dojrzałe emocjonalnie.
Mhm. Na to trzeba poczekać. A i od jakiego wieku proponowałabyś? Tak mniej więcej oczywiście, bo to pewnie bardzo indywidualne.
Myślę, że, no myślę, że, że tak, jak najbardziej to jest indywidualne, bo to zależy od, od rozwoju dzieci, ale myślę, że to jest tak od dziesiątego roku wzwyż.
Okej. A dla tych młodszych jednak takie fizyczne <laughs> prezenty, żeby mogły dotknąć, poczuć.
Fizyczne, tak, fizyczne. Pobawić się. Ale też warto y, oczywiście ten moment, kiedy dajemy dzieciom prezent. Pamiętajmy, to jest prezent dla dziecka. Niech to ono rozpakuje ten prezent, niech to ono się cieszy, niech ono wyjmie i się pobawi nim tak długo, w taki sposób, w jaki ono chce.
Okej.
I dopiero później go wspierajmy w tym i właśnie i też róbmy to, wspierajmy dzieci, bo jeżeli ono nie będzie, nie pozna różnych technik zabawy, to często też nie wpadnie samo na to, a szkoda, bo zabawki często mają w sobie bardzo duży potencjał.
Mhm. Fajnie. No dobrze, jako dorośli mamy o czym myśleć. <laughs> Dzięki, Paulina.
<laughs>
I powodzenia w świątecznych zakupach.
Dziękuję wzajemnie, <laughs> wesołych świąt.
<laughs> Dzięki.